Waży 16,5 kg i może w przyszłości zastąpić strażaków. Robot Scout przechodzi testy w Ośrodku Szkolenia Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu. Scout już pracuje dla policji i wojska. Teraz jego możliwości oceniają strażacy. Sprawdzają, czy da się wykorzystać urządzenie podczas akcji ratunkowych.
Na pewno są w stanie zastąpić ludzi w sytuacjach ekstremalnego niebezpieczeństwa, tam gdzie na przykład występują strefy zagrożenia wybuchem, tam gdzie istnieje obawa o życie i zdrowie ratownika.
W takich sytuacjach najpierw wysyłany byłby robot. Może poruszać się po nierównym terenie, pokonuje pochyłości do 45 stopni.
Robot PIAP Scout może dokonać obserwacji terenu za pomocą czterech kamer, które znajdują się na nim. To jest kamera z przodu, kamera z tyłu, kamera na chwytaku i kamera główna, która posiada zoom.
Te kamery pozwoliłyby ocenić sytuację w zadymieniu czy w ciemności. Można byłoby szybciej odnaleźć osoby poszkodowane. Strażacy nie szukaliby po omacku. Niestety robot nie jest ognioodporny i na razie to się nie zmieni.
Wynika to z tego, że technologia kontroli termicznej, zwłaszcza robota, który jest naszpikowany elektroniką, nowoczesnymi czujnikami, jest niezwykle droga i skomplikowana.
Scout mógłby pracować na przykład w miejscach skażonych chemicznie. Po pewnych modyfikacjach nadawałby się do przeszukiwania gruzowisk. Bez strażaków jednak się nie obejdzie. Starszy kapitan Marcin Płutnica i pies Argo ze specjalistycznej grupy poszukiwawczo-ratunkowej z Łodzi szukali poszkodowanych podczas trzęsienia ziemi na Haiti.
Można to porównać do gry w bierki dźwigiem. Niestety trzeba to zrobić tak, że wyjmując jeden element, żeby reszta się nie zawaliła. I tutaj właśnie ewentualna rola tych robotów, ich kamer, ich czujników, a reszta niestety praca należy do nas.
W decydującym momencie do akcji ratunkowej musi włączyć się strażak. To on podejmuje decyzje, od których zależy czyjeś życie. Dzięki robotom po prostu będzie działał szybciej.